We Wrocławiu wziąłem udział w protestach przeciwko spektaklowi Śmierć i dziewczyna. Nie wiem, czy pamiętacie, jak to pewien reżyser postanowił zaangażować aktorów porno do swojej sztuki teatralnej. Z całym szacunkiem dla wolności twórczej uważam, że porno w teatrze to głupie i nieodpowiedzialne psucie porno. Aktorzy porno to są k***a żywi ludzie. Przygoda z teatrem potrwa kilka miesięcy i wrócą na swój plan. Rozpierdoleni wewnętrznie filozofiami, rozterkami postaci. Czy to im pomoże w ich robocie? Wątpię. Albo inna sprawa z Wrocławia, nie wiem, czy pamiętacie, ile było gadania, jak to w jednym z wrocławskich szpitali wycięli gościowi zdrową nerkę i zostawili chorą. Mówię, co w tym dziwnego? Stanąłem po stronie lekarzy. To był oddział transplantologii. Po co im chora nerka?